They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and forty, life's a wreck.
Siemka! W dzisiejszym materiale przyjrzymy się nowemu urządzeniu od firmy W P U, czyli V-Suite. Tak prezentuje się samo opakowanie. I przejdźmy do jego zawartości. Mamy tutaj oczywiście samo urządzenie, kabel U S B typu C do ładowania bądź aktualizacji softu, instrukcja obsługi, grzałeczkę o oporności jeden przecinek dwa, pracuje w wartości dziesięć piętnaście watów i grzałka o oporności zero przecinek osiem pracuje w wartościach dwanaście osiemnaście watów. W tym przypadku jest to grzałeczka typu mesh. I przejdźmy do tego, co nas teraz najbardziej interesuje, czyli samego V-Suite'a. Jak możecie zauważyć po oporności grzałek, jak i budowie samego kartridża, jest to raczej urządzenie skierowane do wapowania typu M T L, czyli usta płuca, chociaż nie stoi nic na przeszkodzie, żeby wapować D T L, czyli od razu do płuc, ponieważ sam V-Suite potrafi podać do czterdziestu watów. Należy wspomnieć, że posiada wbudowany akumulator o pojemności tysiąc dwieście miliamperogodzin. Sam kartridż jest oczywiście na grzałki typu P N P. W tym miejscu montujemy sobie naszą grzałeczkę. Pod tą zaślepką możemy zalać nasz płyn. Nic nie stoi też na przeszkodzie, aby dokupić normalny kartridż o większej pojemności. Włóżmy go sobie zatem na swoje miejsce. I teraz standardowo pięcioklikiem uruchamiamy i na pierwszy rzut oka możemy zauważyć poziom naładowania akumulatora, ilość watów ustawionych na grzałeczkę, oporność naszej grzałeczki oraz licznik naszych buszków. Przytrzymując przycisk Fire, wapujemy. Przyciskami plus i minus zmieniamy nasze waty. Jak wspomniałem wcześniej, urządzenie pracuje do czterdziestu watów.
Teraz przyciskiem Fire oraz Plus możemy zablokować nasze przyciski, aby przypadkowo w kieszeni nic nam się nie zmieniło. W taki sam sposób możemy odblokować. Teraz przytrzymując Fire oraz minus możemy zresetować nasze buszki. Pamiętajcie, że jest to urządzenie raczej skierowane dla osób, które wapują M T L, czyli usta płuca. Sądząc po oporności grzałek, będziecie musieli raczej zalewać tutaj wyższe stężenia nikotyny, aby zbić wasz głód nikotynowy. Ale poza tym nic nie stoi na przeszkodzie, aby używać V-Suite'a. Jest to bardzo dobre urządzenie, posiada szybkie ładowanie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Wystarczy zalać, odczekać dziesięć piętnaście minut i V-Suite jest gotowy do użycia. Co sądzicie o nim? Dajcie znać w komentarzach, lajkujcie, udostępniajcie, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Siemanko!